Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. Pogadajmy sobie z Satorasem.
Co wiesz o kamiennych strażnikach?
Pradawne zapisy wskazują, że są one tworem samego Adanossa i ich zadaniem jest strzec jego świętej krainy. Są bardzo potężni. Nawet doświadczeni wojownicy mieliby z nimi poważne problemy. Jednakże odkryliśmy informację o prastarej broni, która została stworzona specjalnie, by unicestwiać te istoty.
Co to za broń?
Nie wiem. Sam musisz znaleźć odpowiedź na te pytanie. Niech cię
Niech cię chroni Adanos. I tak, trzeba by przeczytać sobie, czy to już wszystko wiemy. Bo w sumie nie musimy chyba lecieć do smoka w tym celu, żeby się dowiedzieć, ale w razie czego chyba można będzie polecieć. I czy tutaj jest ta broń? Można ognika włączyć, to ognik nam ją zbierze od razu. Tak jest, jest ta broń, jest młot Adanossa. I musimy sobie go wyposażyć i nie jestem pewien, czy nie jest też potrzebna Korona Królów? Czy to jest potrzebne? To chyba jest. Dobra. A czy jak my założymy pierścień, to on nas od razu zabije? Czy my zdamy radę uciec? Dobra. Bo ten właśnie jest na jeden cios. No i zdobyliśmy oczywiście magiczną fragmenty. Możemy pogadać w sumie z Ashtarem, bo może jakieś doświadczenie nam wleci za to, bo tam jest od razu, że mogę albo od razu to załadować. Właśnie, czy ja mam teleport bezpośredni do niego? Bo nie pamiętam, żeby tam był kamień teleportacyjny. Jest, do ukrytej doliny. Czyli tam nie ma, po prostu wystarczy pogadać ze smokiem i się teleport pojawia. I no, uda się? Ashtar, słuchaj.
Mam tutaj kolejną kamienną tablicę.
O!
Czy mógłbyś ją przetłumaczyć?
To bardzo ciekawe. Opisany jest tu sposób na otwarcie portalu do wielkiego płaskowyżu starożytnych, czyli do miejsca, w którym stopy Adanossa po raz pierwszy dotknęły powierzchni tego świata.
Jest to piękne, wiecznie zielone miejsce, w którym od stuleci panował tylko pokój i dobrobyt.
Najwyraźniej artefakt jest właśnie tam. I jak się tam dostać?
Na początek potrzebujesz runicznego serca strażnika. Powinno zostać wykorzystane bezpośrednio przed magicznym portalem.
Świetnie. Mam już coś takiego.
Skąd to masz? Czy naprawdę udało ci się wezwać starożytnych strażników do tego świata?
Tak, jednego. By zdobyć jego serce, musiałem go wcześniej zabić.
Nadal zastanawiam się, jak to możliwe, że tak mały człowiek jak ty może stawiać czoła tak wielkim, starożytnym stworzeniom.
Też czasem mnie to dziwi.
Wygląda na to, że sami bogowie ci sprzyjają, skoro po tylu karkołomnych próbach wciąż żyjesz. Po prostu nie ma na to innego wytłumaczenia.
Wszystkie to piękne i cudowne, ale odchodzimy od głównego tematu. Gdzie znajdę ten portal?
Zapisano, że położony jest w północnej części doliny.
A może trochę więcej szczegółów?
To wszystkie dostępne informacje, więc pozostaje ci samemu odnaleźć to miejsce. I jeszcze jedno, chcę cię ostrzec. Płaskowyż starożytnych może być wyjątkowo niebezpiecznym miejscem dla zwykłego śmiertelnika takiego jak ty. Przygotuj się dobrze, zanim wyruszysz.
No i tak zrobimy. Odsuniemy się troszeczkę. Możemy sobie aktywować i pozabijać sobie kamiennych strażników, ze względu na to, że to będzie dodatkowe doświadczenie i będziemy po prostu jeszcze bardziej silni. Oho, tu już jest jakiś potężny stwór. Dobra. Nie, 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 nie. Ja chciałem macki ciemności. Uciekajmy. Oj, bije srogo. Zabił nas. Dobra, ja jestem tu. Czy ja zabiłem tego potężnego? Dobra, to widzimy się już po rozmowie i przed tym. Przed biblioteką po prostu. Dobra, już jestem z powrotem. Siódemeczka, siódemeczka, to są macki ciemności, także już możemy sobie brać, ładować.
Po prostu wcześniej nie byliśmy do tego przygotowani. A ten... Pomyliły się różne klawisze. O, tu jeszcze jakaś esencja ducha mi się trafiła. Możemy wypić sobie ze dwie miksturki lecznicze. Niech tam sobie działają. A ciekaw jestem, czy tu jest więcej tych ognistych strażników. W sumie zaraz sprawdzimy. Tak, jeszcze są jakieś. Okej. Okej. A czy oni są po drugiej stronie? Bo tu już widzę, że to jest to miejsce, które muszę aktywować. A tu widzę chyba przez ścianę, że są. Dobra, chodź tu, duchu cieniostwora. Jest kolejny. No po 500 doświadczenia za jednego to nie wolno tak tracić. To jest cenna rzecz. Tyle doświadczenia. A przy okazji teraz powinno się pojawić mnóstwo tych strażników kamiennych. I one są na szczęście w miarę łatwe, bo wystarczy raz je sieknąć młotem. Ale mimo wszystko, no trzeba mieć na uwadze, bo mogą zaskoczyć. Tu już jest jeden. Właśnie, nie weszło nam za pierwszym razem uderzenie, a przy okazji oni mają mnóstwo tych kamiennych odłamków, więc trzeba to wszystko zbierać. Potem będziemy mogli sobie to wszystko poprzerabiać. Czy oni nie padają na jednego strzała? Czy kamienny, chodź tu. Dobra, teraz padł. No i z każdego oczywiście mamy... Oho, oho. No właśnie, nie zadziałało to tak jak trzeba i od razu. Ale dobra, na spokojnie sobie ich wszystkich pokonamy i zobaczymy. Ej, ty strażniku. I prawie mnie zabił taki strażnik. Co jest? Mają uderzenie, powiem wam. A my nie mamy w ogóle władania w magii. A ciekaw jestem, czy ja mogę takiego pokonać. Nie, to nic nie daje. Są nieśmiertelni po prostu. Jak to sama nazwa mówi, nieśmiertelny strażnik.
Ale to nic. Pokonamy sobie wszystkich na spokojnie. Mi się wydaje, że kiedyś oni dawali więcej doświadczenia. I zabił mnie. Co za głąb. Ech, jeszcze się coś włączyło. Jak to wyłączyć? Dobra, jestem z powrotem. Coś naklikałem, coś nabrudziłem. Udało mi się chyba pokonać jeszcze jednego czy dwóch strażników. Poza wizją, bo zobaczyłem, że nie nagrywa się dalej. Ej, przecież cię chciałem sieknąć.
Co, boli?
No boli, boli, strasznie boli. Włączmy sobie ognika. Ej, czy ja mam... Ten mój przyjaciel lata sobie nade mną, widzę. Ale tak, chcemy pokonać wszystkich nieumarłych strażników, bo to na tym nam zależy. O, teraz zadziałało ładnie, poprawnie. No chodź, strażniku.
Zdychaj, no zdychaj.
Bo to za każdego jest 200 doświadczenia, mimo wszystko to jest spore ilości. Jakby nie patrzeć, bo to wszystko zniknie nam, powiedzmy, jeśli przejdziemy chyba przez portal, to oni nam znikają. Jakoś tak to działało.
Co, boli?
Albo jak się wykona wątek jakiś. Także lepiej sobie ich pokonać na spokojnie. Oni tutaj... Gdzie jest ostatni? Chyba już tutaj do piratów nie wychodzą. Nie, tu jeszcze jakiś jest.
Dostaniesz, gnido.
Ale chyba już dalej ich nie ma na Jarkendarze, tylko są w tej części. Także wiecie, warto sobie przebiec się po całym kanionie, bo to dla maga to jest akurat idealne też wzmocnienie, bo z każdego wypadają nam te kamienne kawałki runiczne, które możemy przerobić sobie na stole runicznym, teoretycznie na magiczne runy, tak? My ze względu na to, że jesteśmy takim magiem, jakim jesteśmy, no to magiczne runy nam są niepotrzebne,
A co powiesz na to?
więc my tylko sobie to przerabiamy, żeby inteligencję zdobyć. Tu jeszcze jakiś przeklęty kordelas był. Tam nie pamiętam, żeby były w tamtej części, ale w razie czego to sobie jeszcze przebiegnę na te nowe tereny, bo może tam się jakieś ukryły poza wizją.
A powiedzmy przez portal to my nie będziemy tu przechodzić, bo w tym odcineczku skupimy się raczej na przygotowaniach, a tam powiedzmy na tej pustyni to jeszcze nie jesteśmy za bardzo gotowi, bo to jest za duża sieczka tam. Dobra, także ja wracam za momencik, jak sobie jeszcze przejrzę te tereny wszystkie. I chyba zobaczymy się już w zachodnim wybrzeżu. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem, ale zauważyłem, że mam jeszcze balsamy opatrzności. Tu mam jakieś zupki jeszcze do wypicia. Także dodatkowa mana i ochrona nam się przyda. Parę bonusików wpadło. Także spoko, fajnie. Tu dla piratów, dla Flinta miałem broń dla was.
Przyniosłem wam broń.
Pokaż mi ją. Świetnie. Właśnie takiej potrzebowałem. Trzymaj. To nagroda za twoją pomoc.
Dzięki.
Teraz przynajmniej będziemy w stanie obronić się przed dzikimi zwierzętami.
Zabiłem tę bestię nieopodal lasu.
Jesteś w porządku. Chcesz do nas dołączyć? Potrzebujemy ludzi takich jak ty.
Nie, mam póki co wystarczająco dużo na głowie.
Wielka szkoda. Trzymaj, weź je. Plątały mi się po kieszeniach.
Dzięki. Pójdziemy się rozejrzeć po lesie.
Idziecie szukać waszego przyjaciela? W takim razie życzę powodzenia.
Z pewnością nam się przyda.
Poczekaj, przypomniało mi się coś. 2 dni temu usłyszałem jakieś dziwne dźwięki dochodzące z lasu.
Jak to brzmiało?
Nie wiem, jak nic, co do tej pory było dane mi usłyszeć. Nigdy nie masz pewności, na co natrafisz w tym lesie.
Dziękuję za ostrzeżenie.
Dobra. Można się zapisać. Z drugim piratem chyba nic nie mamy do pogadania. Włączmy sobie widzenie w ciemności, żebyście widzieli trochę więcej. Chociaż moglibyśmy odpocząć sobie, myślę, tak na spokojnie do rana. Tutaj akurat przespać się na dywaniku. Ile? Z 6 godzinek? O, 8 może. Trochę mało. Jeszcze ze 3. Dobra. Już powinniście więcej widzieć. Można, a nawet trzeba wypić nasze fiolki z krwią.
Beliarze.
Dobra, no to co? Idziemy?
Jesteś gotów?
Tak, a na dodatek mam pomysł, jak znajdziemy Kormaka.
Niby jak?
Ciężko to wyjaśnić, ale druidzi potrafią wyczuć magię innych druidów. Więc jeśli Kormak jest gdzieś w pobliżu, z pewnością to wyczuje.
W takim razie idź przodem.
I jeszcze jedno, leśne zwierzęta mnie nie zaatakują. Ale mimo wszystko miej się na baczności.
Dobrze?
Dobra, jego nie, ale czy nas nie zaatakują, to jest dobre pytanie. Ale my sobie tą stronę mostu wyczyściliśmy, drugą stronę mostu sobie wyczyścimy, jak już pogadamy z tym drugim druidem. No bo dlaczego by nie? I w zasadzie większość wyspy będziemy mieć załatwione. Tam jeszcze różne zakamarki trzeba będzie odwiedzić i tak dalej. Ale myślę, że teraz zresztą nasz ognik to chyba będzie sam polował w międzyczasie, tak mi się wydaje. I tam na dół trzeba będzie jeszcze zeskoczyć na mini bosika. Dobra, ognik już jakieś roślinki znajduje, także fajnie, spoko. O, widzicie? To tak jaka nasza magia działa mniej więcej.
Czy ty też słyszałeś to coś?
Tak, nie ociągajmy się. Cokolwiek to było, może niedługo wrócić.
W takim razie ruszajmy.
Dobra. Czy ognik coś widzi? Tu widzi, a samica dzika atakuje. No to dawać.
No i jak, podoba się?
Tam jakiś jadowity krwiopijca. No, ognik sam atakuje. Na szczęście moja magia chyba nie atakuje towarzyszy. To też jest spoko. Bo trochę przykro by było, gdyby jednak atakowała. A tu przy okazji jest mnóstwo fajnych roślinek. Może jeszcze parę szczawi królewskich znajdziemy, jak dobrze pójdzie. Chyba w najnowszej aktualizacji naprawili szybkie zbieranie rzepy tutaj dla druida. My chyba będziemy musieli jeszcze ręcznie się pobawić. No ale cóż, jak trzeba będzie, to trzeba będzie.
Dobra. Mój ognik nic nie atakuje, więc jest jak jest. Ale drugi ognik znajduje mnóstwo fajnych rzeczy.
Kto wy? Podróżnicy. Jak się tutaj dostaliście?
Przybyliśmy z Khorinis.
Zaczekaj, Fregial, czy to ty? Os.
Nazywasz się Kormak?
Zaczekaj, skąd się tutaj wzięliście?
Przybyliśmy na wybrzeże w poszukiwaniu ciebie.
Mnie, ale kto mnie potrzebuje?
Fregial od dawna chciał cię odnaleźć, a ja zdecydowałem mu w tym pomóc.
A więc tak to wygląda.
Oznacza to, że nie przybyliśmy tu bez powodu.
A oczywiście, że nie na próżno. Minęło tyle lat. Mamy wiele rzeczy do przedyskutowania. Wejdźcie do jaskini, przyjaciele.
Dobra. O, goblinią jagodę znalazł. Czy my tu możemy coś... Co ty, ognik tutaj? Rzepę musimy sami pozbierać. Ohoho. No dobra. Tak jak już zbieramy to chociaż na przyspieszonym czasie. Oni tam oczywiście sobie staną spokojnie w jaskini. My tu możemy sobie pozbierać od razu jedno zadanko. Będziemy mieć z głowy. No, dawaj, dawaj rzepę i biegnijmy. Trzeba aktywować sobie kamień runiczny. To nie ten. To nie ten, oczywiście, że nie ten. Zupa z rzepy, jakieś takie fajne znalazłem bajerki. I tu jest jeszcze żyła żelaza. Kormak?
Jak tutaj trafiłeś?
To było tak dawno temu. Ale teraz wszystko ci opowiem. Jak już pewnie wiesz, żyliśmy w klasztorze w Górniczej Dolinie. Fregial był wysłannikiem do Khorinis, a na dodatek świetnym alchemikiem. Za to ja specjalizowałem się w przemianie w zwierzęta. My, druidzi, żyliśmy w społeczności, a przynajmniej do czasu, aż to coś się wydarzyło. Byłem we wschodnim lesie w Khorinis, gdy nagle na niebie rozbłysnęło jasne światło. To był wielki wybuch magicznej energii. Mam na myśli barierę utworzoną nad Górniczą Doliną. Magia była tak silna, że zemdlałem. Niestety byłem wtedy pod formą wilka. Gdy odzyskałem świadomość, nie byłem w stanie odmienić się w człowieka. Przez 2 miesiące żyłem pod postacią bestii, aż wreszcie zebrałem siły na powrót do ludzkiej formy. Kiedy nareszcie wróciłem do Górniczej Doliny, było już po wszystkim. Moi bracia zostali uwięzieni pod magiczną barierą. Może i mógłbym się tam dostać, ale co z powrotem?
Nie miałem odwagi wrócić do miasta. Chciałem poprosić o pomoc maga Galahada, ale wysłano go do więzienia. Nawet nie pozwolili mi się z nim zobaczyć. Nie wiem, co się tam wydarzyło, ale Larius był wściekły. Wynająłem mieszkanie w porcie i spędziłem tam kilka tygodni. Całe szczęście miałem przy sobie wiele pieniędzy od przywódcy druidów.
I co się stało potem?
Dotarło do mnie, że nic nie trzyma mnie już w Khorinis. Druidzi byli odcięci od świata zewnętrznego, a ja nie mogłem im pomóc. Za resztę pieniędzy kupiłem łódź, narzędzia i zapasy żywności. Zawsze marzyłem o zwiedzeniu zachodniego wybrzeża tej wyspy. Wiesz, czym szczyci się to miejsce, prawda?
Tak, Fregial mi o tym opowiedział.
Po dotarciu tutaj znalazłem tę jaskinię i się w niej osiedliłem. Miałem sporo czasu oraz narzędzia, których potrzebowałem. Udało mi się nawet zbudować kominek, który idzie w głąb góry. Od tamtej pory tak sobie tutaj żyję.
Doprawdy interesująca opowieść. I co teraz?
Sądzę, że powinniśmy zrobić sobie przerwę. Przeszliśmy już długą drogę. Cieszę się ze spotkania ze starym przyjacielem. W razie czego ja zostanę tutaj. Mam tyle rzeczy do omówienia z nim.
Zaczekaj, mam do ciebie pytanie.
W czym rzecz?
Jak się tutaj w ogóle dostałeś?
Tak jak ty, na łodzi.
Zauważyłem, ale masz zamiar wrócić w ten sam sposób?
Nie, widziałem druidzki kamień, więc z niego korzystam.
Co? A więc mówisz, że wiesz, jak uaktywnić te starożytne kamienie?
No tak, potrzebuję do tego specjalnych płytek.
A więc w tym rzecz, a ja się zastanawiałem, jak je aktywować. Czyli możesz tutaj wrócić w każdej chwili?
Dokładnie, a co?
Chłopcze, to wyśmienicie. W takim wypadku miałbym do ciebie prośbę.
Zamieniam się w słuch.
Kup mi wino i chleb. O, jak dawno ja czegoś takiego nie jadłem.
Nie ma problemu, ile potrzebujesz?
5 bochenków i 3 butelek, jeśli to nie problem.
Nie ma sprawy.
W zamian za to mogę ci odsprzedać coś ze swoich rzeczy. I od tej pory będę od ciebie kupował rzeczy, których potrzebuję z miasta.
Umowa stoi. Jest coś, w czym mógłbym ci pomóc?
W sumie to tak, ale to dosyć osobliwa sprawa, a my się ledwo znamy.
No powiedz, o co ci chodzi.
Sam wiesz, starość nie radość, a rzepa sama się nie wyrwie.
Chcesz, żebym ją dla ciebie pozbierał?
Jeśli nie masz nic przeciwko. Miej tylko na uwadze, aby być przy tym bardzo delikatnym.
W porządku, zbiorę dla ciebie tę rzepę.
No i dobra, mamy rzepę.
Oto twoja rzepa.
Jesteś po prostu cudowny. Mam nadzieję, że obchodziłeś się z nią delikatnie.
Oczywiście.
Świetnie, ale nie myśl sobie, że odejdziesz bez nagrody.
Chwila! Skąd wziąłeś te owce?
No cóż, nie ma co ukrywać. Na wybrzeżu jest wieża, którą zbudowali paladyni. Od czasu do czasu przysyłano im towary potrzebne do przeżycia. Aż pewnego razu opuścili tę wieżę, nie wiem, co się tam stało, ale w lesie znalazłem te zabłąkane owce. Rzecz jasna uciekły od strażników lub po prostu je zostawili. Przyzwałem je do siebie, a one przyszły. W końcu jestem druidem. Od tamtej pory zajmuję się nimi.
Wspaniale. A co z tą wieżą?
Jest za lasem nad morzem. Nie byłem w tamtych okolicach. Wyczuwam od niej jakąś złą moc, a na dodatek kilka drzew w jej okolicy obumarło. Nie wiem, co tam się stało, ale z pewnością coś okropnego.
W takim razie z pewnością się tam udam.
Jesteś bardzo odważny. Ja nawet nie próbowałem się do niej zbliżać.
O.
Chciałbym zostać twoim uczniem.
Wybacz, ale wybrałeś ścieżkę, która nie jest zgodna z naturą druidów.
Chwila!
Aha, jedzenie możemy mu załatwić, już dać, ale czy ja już chcę, żeby dawać mu jedzenie?
Hej!
Bo chyba w mieście można sobie elegancko kupić jeszcze dodatkowe bochenki, ale one chyba nie znikają, mi się wydaje, po zakończeniu zadania.
Oto twoje jedzenie.
Także oddajmy jedzenie.
Dziękuję. Straciłem już całą nadzieję. W takim razie będę mógł ci sprzedać nieco mikstur i ziół. Z pewnością ci się przydadzą.
Świetnie. Pokaż mi swoje towary.
Dobra, czy on ma coś ciekawego? Kamienie runiczne, grzybki możemy sobie odkupić. No i w sumie nic więcej nie ma.
Zdychaj, no zdychaj.
Posłuchaj, skoro już tutaj jesteś, może byśmy to jakoś uczcili.
Nie mam nic przeciwko.
Na plaży jest idealne miejsce do tego.
Rozumiem. Potrzebujemy czegoś?
Weź 6 butelek ginu. O resztę się nie martw. Kiedy wszystko będzie gotowe, zaprowadzę cię tam.
W porządku.
Zacznę już przygotowywać się na wieczór.
Oho, czy my mamy dżin, bo z tym może być różnie. Mamy dżin. Dobra, to nie ma co się martwić. O, zupa z rzepy plus 5 do zdrowia za zjedzenie 5. My mamy tylko 2. No to tak kiepsko. A czy my możemy coś sobie przeczytać na przykład na stole tutaj? Nie mamy żadnych tabliczek. A czy on ma tu stół runiczny? Ma stół runiczny.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
To też możemy sobie obgarnąć. Tak na koniec odcineczka mamy 12 takich run.
Dobrze.
Mamy 5 goblińskich.
Wszystko jest możliwe. Dobrze.
I możemy przerobić.
To przyniesie tylko więcej kłopotów.
Dobrze.
Tak jakby miał mało kłopotów i bez tego.
Dobra, a czy my dostaniemy więcej inteligencji? Trzeba by sprawdzić, bo chyba osiągnęliśmy limit już na ten rozdział, ale lepiej
Nie chcę.
Biedakowi można tylko współczuć.
się upewnić, gdzie to jest.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tworzenie run. Dobra, mamy 20 na 20, z alchemii też mamy, z kowalstwa możemy sobie jeszcze zdobyć 9
To przecież tylko pogłoski.
Rozumiem ciebie, przyjacielu, rozumiem.
siły, jakbyśmy chcieli.
Nic tego nie zmieni.
No i w sumie tyle. To co? Dziękuję wam za dzisiejszy odcineczek i po prostu będziemy się widzieć
Ale on zawsze wie lepiej.
Krążą ostatnie.
w kolejnym. Tam wieczorem chyba będzie jakaś imprezka, więc dopiero wieczorem powiedzmy może się
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
To przecież oczywiste.
prześpię do odpowiedniej pory i zaczniemy, jak już tu fabuła dalej będzie szła, chyba że pójdziemy do tamtej wieży jeszcze.
Rozumiem ciebie, przyjacielu, rozumiem.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Pomyślę, co zrobimy. Także za ten odcineczek wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym.
Ale on o tym wiedział.
Cześć, pa pa.